Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
Ale ja tego nie zrobiłem.
A kto z Al-Kaidy kurwa jest?
Mohamed, bo powiedział tak jak...
A z jakiej racji dajecie podkładać komuś innemu? Ile razy tłumaczyłem? Jesteś plantującym kurwa ty i żaden chuj nie ma prawa beze mnie dostawać!
Panie Andrzeju, co pan Andrzej nigdy nie kazał, to ja nie...
Jakim prawem kurwa nie podkładałeś?
No bo to on podkładał.
Jak podkładał? To trzeba było wziąć, przylecieć do mnie i się nie ruszać! Jakim kurwa? Popatrz, co narobiłeś! Bombsite nie było, popatrz, co narobiłeś!
Andrzeju.
Po chuja się rwiesz, co nie twoje!
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz podłożymy.
Na pewno na tym BS-ie już nie podłożę.
No to weźmiemy moją bombę i damy tobie.
Takiego C4 już nie dostanę.
To kupimy Semtex i będziemy wysadzać.
Ta, Semtex. Czego się kurwa wiecie, co nie wasze? Żaden dżihadysta za was nie dowodzi. I kurwa powiedziałem, że nie ma. Tłumaczyłem 1000 razy. Bo kurwa człowiek dba bardziej jego kozy, a ten człowiek kurwa przyjdzie i tego.
Zaraz przyjdzie, to podłożymy.
Kurwa mać, tłumaczę! Jest bombowy ten i ten! Żaden kurwa nie plantuje!
I got a bad feeling about this.
Everybody put your hands in the air.